Przez poparzenia Maryla Rodowicz nie zaśpiewa na Sylwestrze? Fani aż zamarli po tym, co zobaczyli. Maryla Rodowicz to ktoś, kto wydaje się być nieodłącznym elementem każdego Sylwestra. Teraz okazuje się, że gwiazda może nie wystąpić. Zobaczcie, co się stało. Kto wystąpi na Sylwestrze Marzeń w Zakopanem? Sylwester Marzeń z dwójką to coroczne widowisko, przy którym Polacy witają Nowy Rok. W tym roku imprezę odbywa się w Zakopanem. Wystąpią największe gwiazdy polskiej sceny muzycznej takie jak Edyta Górniak, Maryla Rodowicz czy Justyna Steczkowska. Nie zabraknie również wokalistów zespołów muzyki disco polo, Zenka Martyniuka, Pięknych i Młodych i Sławomira. Co roku pojawia się też zagraniczny gość. W Zakopanem będziemy mogli posłuchać Fun Factory. Oprócz nich usłyszymy gwiazdy młodego pokolenia, Roxy Węgiel, Viki Gabor i Blankę. Show odbędzie się w Zakopanem. Emitowane będzie o dwudziestej zero zero w T V P dwa. Uczta wigilijna Maryli Rodowicz. Maryla Rodowicz to gwiazda, bez której tysiące ludzi nie wyobraża sobie imprezy sylwestrowej. W tym roku również będzie można na niej zobaczyć królową polskiej sceny muzycznej. Jak artystka spędza święta? Podzieliła się na swoich mediach społecznościowych nagraniem, gdzie je nietypową potrawę. Pierożki panzerotti z grzybami, smażone w głębokim oleju, jedzone prosto z patelni, moja najlepsza wigilijna tradycja. Pierożki wykonała moja córka Katarzyna. Napisała. Maryla Rodowicz nie wystąpi na Sylwestrze? Potrawa, którą je Maryla na wideo, jest widocznie gorąca, bo artystka z trudem bierze kolejne kęsy. Jeden z fanów postanowił zażartować z nagrania, odnosząc się do zapowiedzianego wystąpienia Maryli na tegorocznym Sylwestrze. Potem na Sylwestra nie będziesz mogła śpiewać, bo język i podniebienie poparzone, napisał. Widzowie są zachwyceni obecnością gwiazdy na Sylwestrze, stała się to już pewnego rodzaju tradycja. Miejmy nadzieję, że fan nieco na wyrost zamartwiał się o Marylę, ponieważ fani nie wyobrażają sobie sylwestrowej zabawy bez jej przebojów. A wy, nie możecie się doczekać występu Maryli?